Siema, jestem Marek. Pewnie od razu zastanawiacie się, dlaczego jestem ubrany w strój, który chroni mnie przed drobnoustrojami. Ano już tłumaczę dlaczego. Jest to nawiązanie do poprzedniego filmu, w którym komornik rzekomo zabrał mi cały majątek i w tym dom. Oczywiście był to żart na Prima Aprilis. Film opublikowałem pierwszego kwietnia. Pod tym filmem pojawiło się naprawdę dużo komentarzy o tym, abym kupił jakąś najgorszą melinę i zrobił z niej apartament na wysokim standardzie. Dlatego zamierzam się tego podjąć. Za chwilę przedstawię Wam schemat działania oraz oprowadzę Was po tej melinie. Oczywiście nie byłoby zabawy, gdybym remont tego mieszkania zlecił jakiejś ekipie, która zrobiłaby mi to w dwa trzy tygodnie. Dlatego ja sam zamierzam się tego podjąć i zrobić z tej meliny prawdziwy apartament na wysokim standardzie. Niczym moja rezydencja. Aby udowodnić zarówno sobie, jak i osobom, które piszą komentarze typu, że jestem bananowym dzieckiem, co jeszcze było, rozwydrzonym, rozpieszczonym i tak dalej, że jednak potrafię podjąć się fizycznej pracy i zrobić wszystko sam. Nawet takie mieszkanie, całe od podstaw. Osobiście jestem zdania, że osoby, które najwięcej szczekają, najmniej potrafią zrobić. Jeżeli chcecie zobaczyć ten wyjątkowy widok lorda robiącego melinę, to musicie również dać coś od siebie. Pod tym filmem musi być sto tysięcy łapek w górę. Wtedy rozpocznę serię na tym kanale zrobienia meliny. Także teraz daję wam chwilę na zostawienie łapki w górę. Mam nadzieję, że już to zrobiliście. Także teraz przejdźmy do tego, co trzeba tutaj zrobić. Pierwszym elementem są ściany, które wyglądają tragicznie. Jednakże tynk może nie być zły, także zastanawiam się, czy nie będzie konieczności zbijania tego. E, dalej, dużym plusem jest to, że sufity są wysokie, e, co da mi duże pole do popisu w kwestii sztukaterii. Podłoga, no chyba mówi sama za siebie. Kaloryferów nie będzie, zastosujemy tutaj inny rodzaj ogrzewania. No i tak można wymieniać w nieskończoność, bo tak naprawdę wszystko jest tutaj do wymiany. Nie oszukujmy się, dosłownie wszystko. Na melinie możemy zaobserwować takie elementy, jak na przykład liczne dziury w ścianach, obrazy najprawdopodobniej namalowane przez już bezdomnych oraz zjawiskowe pajęczyny. Na szczególne wyróżnienie zasługuje tutaj zardzewiały zlew z epoki renesansu. Aktualnie znajdujemy się w kuchni. Ściany są tutaj pomalowane w stylu większości polskich szkół, czyli na dole kolor, a na górę nie starczyło. Zaczynam obawiać się, że troszeczkę za to przepłaciłem.
No słuchajcie, jak tak teraz na to patrzę, to ja wcześniej mówiłem tylko o łapkach w górę. I wiecie co, to jest jednak za mało, bo jednak to jest dla mnie straszne poświęcenie, także chciałbym, abyście jeszcze zasubskrybowali mój kanał. Klikajcie tutaj, aby zasubskrybować mój kanał. Koniecznie to zróbcie, bo to jest naprawdę poświęcenie dla mnie, że ja mam robić tę melinę. Także jeżeli wbijecie te sto tysięcy łapek w górę, o których mówiłem na początku, to spodziewajcie się już wkrótce pierwszego odcinka z robienia meliny. A w międzyczasie zobaczcie moje poprzednie filmy. Widzimy się już wkrótce w następnym filmie. Do zobaczenia.